Dzień dobry. Witam Was smacznie po długiej przerwie w Magdalenkowych Frykasach. Nie było mnie, bo niestety zapanowało królestwo u nas w domu. Wszyscy oprócz operatora byli chorzy i ukoronowani. Ale uspokajając Was wszystkich, wszystko już jest u nas w porządku i wszyscy zdrowi jesteśmy, ale to tylko dlatego, że wszyscy byliśmy w pełni zaszczepieni trzema dawkami. Tyle słowem wstępu. A dzisiaj będą pyszne rzeczy. Będzie, nie dość, że będzie, znaczy przedstawię Wam dzisiaj takie typowo włoskie śniadanie, ale takie włoskie z południa, typowo z południa. Oni tam, ponieważ są upały i klimat jest bardzo ciepły, więc oni na śniadania espresso i albo jakiś rogalik, albo jakiś croissant pożerają, a ja dzisiaj Wam pokażę bułeczki maślano-mleczne. Pycha z czekoladą. A to nie wszystko. Sponsorem dzisiejszego odcinka i dzisiejszego filmiku jest firma Conesso. Link będziecie mieli w opisie pod filmikiem. Firma Conesso specjalizuje się w sprzedaży pysznych rodzajów kaw, zarówno ziarnistej, jak i zmielonej. Bardzo dobrych ekspresów, kawiarek również. To jest kawiarka taka na kuchenkę, albo gazową, albo elektryczną. Ta jest wielka, bo ta jest na 6 filiżanek espresso. Ale i również chciałam Wam powiedzieć, że mają śliczne filiżaneczki do espresso. Ta moja ma 80 ml i jest wspaniała filiżanka 300 ml do cappuccino. To jest wspaniała, gruba porcelana, długo trzymająca ciepłą kawę, a lubimy pić gorącą kawę, więc takie grube filiżanki są jak w sam raz. W tym sklepie również znajdziecie różnego rodzaju ekspresy do kawy i tutaj o pomoc proszę operatora.
Proszę Państwa, wszystkie rodzaje kawiarki, ekspresy małe, ekspresy duże, ekspresy kolbowe, ekspresy przelewowe. Wszystko, co jest związane z kawą, zapraszamy do sklepu firmy Conesso. Oni naprawdę mają duży wybór i bardzo fajne, dobrej jakości produkty. Polecamy.
Tyle w temacie, nie ma to jak operator. Chcieliście więcej operatora, macie operatora. Mój mąż jest naprawdę fachowcem, jeżeli chodzi o kawę i parzenie kawy. Jak ktoś z nas chce mieć dobrą kawę, to zawsze jest proszony operator o jej zrobienie.
Teraz to już ma w ogóle ułatwione, bo pyszna kawa jest. Filiżanki jak znalazł. Jesteś zadowolony z takich filiżanek, pan?
Bardzo fajne, grube, dobrze trzymają ciepło.
No i proszę bardzo. Dzisiaj będziemy robić maślane bułeczki z cappuccino na śniadanko, no bo Włosi do 11 godziny piją cappuccino, potem to już tylko espresso. Dzisiaj zajmiemy się kawą cappuccino i zajmiemy się robieniem tych pysznych bułeczek. No, zaczynamy! Do miski wlewam mleko w temperaturze pokojowej. Wszystkie składniki i proporcje będziecie mieli pod filmikiem. Cukier i suche drożdże. Mieszam dokładnie. Do tego wbijam jedno jajko L, przesiana mąka. Jakbyśmy to robili we Włoszech, to byłaby to mąka 00. Jesteśmy w Polsce i ja zrobię to na mące tortowej, będzie równie pyszne. Mąka jest przesiana. Mieszam. Dodaję sól. Dodaję takie na pół miękkie masło, właściwie na pół rozpuszczone masło i wszystko razem mieszam. I teraz pójdą w ruch ręce. Najlepsze mieszadło świata. Dobrze, ciasto jest już prawie dobrze wyrobione, a nawet bardzo dobrze, nie prawie. Wrzucę je z powrotem, choć mogłam w tej misce to też robić, ale ja lubię wyrabiać ciasto na tej tacy. I teraz umyję ręce. Przykrywam folią, ja to takie mam woreczki, siateczki.
I odstawiam na jakieś 1,5 godziny, niech podwoi swoją objętość, niech rośnie na naszą chlubę i na nasz pyszny smak. Tymczasem pięknie urosło ciasto. Teraz wysypię trochę mąki na tacę. A, pięknie. I wykładam urośnięte ciasto. Ale pięknie te drożdże pachną. I teraz jeszcze wyrabiam. Ciasto jest, proszę zobaczyć, panie operatorze, bardzo proszę tutaj zbliżenie. Ciasto nie jest lepkie po wyrośnięciu i zobaczcie, jakie ono jest gładziutkie, jakie jest piękne. Tutaj się, o, widzicie? Tutaj są, pękają pęcherzyki powietrza, więc udało się zrobić bardzo dobre ciasto. Mam nadzieję, że to dobre ciasto będzie również w smaku. I prośba, zostańcie do końca, bo będzie niespodzianka na koniec. Nie na darmo pokazywałam Wam tę kawiarkę, bo ta kawiarka jest dla Was. O, wspaniale. I teraz podzielę na 8 części. Tak jak Was uczyłam, bez wagi, bez niczego, na oko. I robimy tak, na pół, na pół i jeszcze raz. I to jest prawie równe. To nie apteka, ale tak najlepiej dzielić. O, i teraz formuję bułeczki. O. Jeszcze trochę podsypię mąką. O. I tak się muszę z 8 tymi kawałkami uporać. No i zobaczcie, bez wagi, bez niczego, równiusieńkie jak ta lala bułeczki. Przykrywam i odstawiam na kolejne 15 minut do wyrośnięcia. Niech one sobie trochę popracują. Jak już mi urosną, to za 15 minut się spotkamy i będziemy formować bułeczki maślane, ale będą takie podłużne, bardziej takie paluchowate. Tymczasem wyrośnięte, troszeczkę nie za dużo mąką, tak aby, i wałkuję na taki podłużne coś. Teraz wezmę nutellę i zawijam. Bardzo delikatnie i przyjemnie w pracy jest to ciasto. I 4 zrobię bez nutelli. W ten sam sposób zawijam. Proszę bardzo, tak są ładnie uformowane moje bułeczki. No i teraz naczynie żaroodporne. Obficie smaruję masłem.
I układam moje ruloniki. Tak luźno, bo one pewnie jeszcze trochę urosną. Pamiętajcie, zostańcie do końca, bo na samym końcu będzie niespodziewanka. Odstawiam na godzinkę, maksimum dwie. Niech one sobie tak tutaj odpoczywają, rosną. Ja je przykryję i spotkamy się, jak trzeba będzie je upiec. Ale cudnie wyglądają. Dobra, do szklaneczki jedna łyżka mleka, jedno żółtko, wystarczy M. Patrzcie, jakie mam ustrojstwo. Ha! Fajne, co? I smaruję bułeczki. I wiecie co? Przyznam Wam się szczerze, że dopiero po raz pierwszy pachną drożdże instant drożdżami świeżymi. Nigdy do tej pory aż tak, a używam cały czas takich samych. Czekolada i bez czekolady. Oj, patrzcie, tańczy mi ta. O, piekarnik nagrzewa mi się. Piekarnik nagrzewa mi się do temperatury 180 stopni. Kochani, zobaczcie. Bez czekolady i z czekoladą. Dobra, spróbuję tą bez czekolady. Zobaczcie. No coś wspaniałego. Wcale się nie dziwię Włochom, że takie lubią na śniadanko. A kawunia? Prima sort. Kochani, polecam. I polecam bułeczki, i polecam sklep Konesso, a za chwilę niespodziewanka. Tymczasem link do sklepu Konesso znajdziecie oczywiście w opisie, a ja tutaj mam prezent. Stuknęło na moim kanale, za co pięknie Wam wszystkim dziękuję, 50 tysięcy, już właściwie 52 tysiące subskrypcji i z tej okazji robimy rozdanie. A nagrodą będzie taki na kuchenny ekspres do kawy, duży, bo na 6 espresso.
I poproszę Was o stworzenie hasła odnośnie kanału Magdalenkowe Frykasy. To hasło, które wygra, będzie na stronie YouTube'owej głównej. Będzie umieszczone. Ten konkurs będzie trwał 10 dni, dlatego że za tydzień spotkamy się i wykorzystamy te filiżanki do espresso i będziemy robić pyszne, takie błyskawiczne tiramisu do tego espresso. Jedyny warunek. Ci, którzy będą chcieli brać udział w konkursie, będą musieli być moim subskrybentem.